Witam na kolejnym wypadzie. Od poprzedniego minęło już jakieś 2 tygodnie i od pierwszego podsumowania. Także co nowego? Mam tu taką sprytną saperkę, którą można zmontować, rozmontować, a nawet i czekan zrobić. Są jeszcze różne gadżety do niej. I mamy opaskę na czoło, także kamerka już nie będzie przymocowana do detektora, tylko na moim czole. I dzisiaj będziemy się skupiali, skupimy się przede wszystkim na tym, by ogarnąć tą kamerkę, dlatego że najprawdopodobniej jutro też przyjdzie paczka i tam powinna też być kamerka nowa. Także może jakość się zmieni chociaż tych nagrań. Do usłyszenia. Dobra, czyli poziom jest mniej więcej dobry, także łopatka też się elegancko spisuje. Można ją oczywiście rozłożyć, doczepić różne inne elementy. Czyli fajnie, pierwsze euro, które wykopałem, nawet się nie nagrało. Także ciężka sprawa będzie z tą kamerą na czole. No więc lecimy dalej. Dobra, kolejna próba. Czy cokolwiek teraz się nagra, uchwyci. Bo jak na razie to tak ładnie przez piach wyrzeźbione. Kamerka w końcu dobrze nagrywa. Chyba ją ustawiłem, mam nadzieję. Tu jest bardzo dziwny sygnał. Ni to głęboki, ni to z wielu stron. Co to było? Już przeorane? A, to śledzik. Już dawno nie widziałem. Dobra, zobaczymy, czy teraz to uchwyci. Kolejna próba włączania i wyłączania kamerki po omacku. I sprawdzamy oczywiście, czy to się w ogóle nagrywa i dobrze wychwytuje obraz, ponieważ używam tej kamerki po raz pierwszy na czole, także sprawia mi to jeszcze sporą trudność, jak i ustawienie jej i obsługa. Także pauzujemy, sprawdzamy filmik i lecimy dalej. Kasy nie ma.
Kolejna próba obsługi kamerki. Tutaj mam jakieś ciekawe sygnały, także zaraz tu sprawdzimy. Także jest kapselek. Werko się nagrywa. O, będzie chyba. O, to było to. No i sprawdzamy, czy się nagrało. Zaraz bateria się wyładuje, no nic. Tu się jakiś sygnał święci. Jeszcze głębiej. Chyba kopnięte. To jest. Oby się nagrało. Bo jest moneta. A moneta to 1 euro. Nic na nim nie widać. Rok produkcji. Nie wiem, nie widzę nic. Ciężka obsługa tego sprzętu. Ale tu już jest sygnał. Poleciał. Tak jest. Jest tutaj 50 centów. Może tym razem chwyciło. Jest jakiś sygnał, mam nadzieję, że się nagra. Bateria szybko siada od tych prób. To tak ładnie poszła monetka. Tak jest. Gdzie jesteś? Jeszcze cię nie widzę. Ach, 10 centów. No, coś poszło. Gdzie jest ten kapselek? Ona jest to kapselek, oczywiście, że kapselek. Majster.
To dzisiejsze podsumowanie. Standardowo kapselki. Dzisiaj nawet ołów wpadł, gdzie nigdy tutaj nie wpadał. Spory nawet, 0,7. W monecie mamy 2, 50, 70, 93 euro i 1 cent, ale wynik nie jest najważniejszy. Interesuje mnie, jak to wszystko się nagrało na tej naszej czołówce. Czy to będzie, czy zda to egzamin? No, zdawać zdaje, ale czy u mnie to przejdzie? Dobra, widzimy się na następnym.